Witam wszystkich, MiroInvest, sobota 29 czerwca, godzina 19. Klasycznie jak co tydzień zapraszam na analizę sytuacji na rynkach finansowych i także klasycznie <clears throat> zaczynamy od indeksu Eurostoxx 50 i wskaźnika zmienności do tegoż indeksu. Sytuacja na rynkach akcji europejskich nie uległa znaczącej zmianie. Jak widzimy, po tych spadkach doszło do odbicia. W tej chwili idziemy lekko w bok i w dół. Utworzyła nam się tutaj taka, według mnie, wyspa odwrotu, która zaczyna przypominać już nieco formację głowy z ramionami. <clears throat> Natomiast póki nie zejdziemy poniżej ten poziom wsparcia <clears throat> 4820 punktów, to ciągle można powiedzieć, że hossa trwa, aczkolwiek mamy taki stan zawieszenia. Jeżeli chodzi o indeks zmienności, to on tutaj nam się przy okazji tych spadków tutaj wybił do góry, natomiast ostatnio kruszeje, co może cieszyć byki. Natomiast ten spadek jest póki co ciągle łagodny, <laughs> praktycznie do poziomu tych tutaj lokalnych szczytów. I niewiele trzeba, by tutaj znowuż ten indeks zmienności nam rósł, a pokonanie poziomu 17,20 uważałbym za ewidentną zmianę jednak trendu na spadkowy. Oczywiście przy okazji zejścia poniżej ten poziom wsparcia 4820 punktów. Natomiast póki co do tego nie doszło. Mamy taki stan zawieszenia. Zobaczymy, co przyniosą wybory we Francji, czy faktycznie Marine Le Pen <coughs> obejmie władzę i jakieś nieprzewidywalne <coughs> przepraszam, zmiany zajdą we Francji. <laughs> Musimy poczekać do przynajmniej początkowych wyników tych wyborów. Natomiast jeżeli chodzi o Stany, To tutaj ciągle bez zmian. Hossa w pełni, mimo pewnych potknięć, także bez większych zmian. I generalnie moje nastawienie do rynku akcji także bez zmian, ponieważ w Europie miałem sygnał zamknięcia długich pozycji. Od kilku dni już mój portfel jest nieco odchudzony, dokładnie przepołowiony. Długa pozycja otwarta 11 listopada zeszłego roku została zamknięta 17 czerwca z zyskiem 12% ponad. No i cóż, wypada czekać <clears throat> na kolejny sygnał. A że ten system odpowiada za połowę mojego zaangażowania w akcje, to też moje nastawienie na rynek akcji w tej chwili to ciągle 50%. Oczywiście za drugie 50% odpowiadają po 25% te systemy dla S&P 500. Tutaj pod postacią tego wskaźnika. Tutaj mam to ujęte. A widać, że obydwa systemy, czyli kolor osi niebieski, jak i tutaj niebieska linia nad czerwoną, czyli 25 i 25 to jest 50%, tak? Utrzymuje się sygnał long. A zatem co do rynku akcji to 50% w akcjach. Dobrze, przejdźmy szybko do miedzi. Tutaj nic się nie zmieniło. Zamknięta pozycja long. Natomiast widać, że tutaj doszło nam do spotkania praktycznie. <coughs> Ten spadek mógł się już zakończyć i możliwe jest jakieś większe odbicie. Tutaj ten poziom mógł posłużyć jako wsparcie. Jest szansa na jakieś odbicie. Natomiast moja pozycja na rynku miedzi już także jest od ostatniego tygodnia bez zmiany, zamknięty long.
Co do złota, także jest tutaj bez zmiany. Był zamknięty long i ciągle jest zamknięty long. Co do KGHM-u, tam były dwa systemiki, jeden był zamknięty long, a drugi otwarty short. Tutaj no niestety ta zwyżka, ta większa o 4% bodajże produkcja miedzi, tak, przez KGHM. Był taki news. No, póki co może pokażę akurat pierwszy systemik typu kup sprzedaj. Oczywiście tutaj był zamknięty long na zysku. Natomiast drugi systemik, było tu wskazanie open short i to wskazanie ciągle jest aktualne. Natomiast przy dalszym wzroście nie wykluczam, że chwyci to trail albo i pozycja zmieni się na long. Natomiast tak generalnie co do rynku metali, czyli czysta miedź, KGHM oraz złoto, są to zamknięte pozycje długie, z wyjątkiem częściowej pozycji short dla KGHM. Ciągle. Dobrze, dalej Bitcoin. Tutaj w ogóle bez żadnych zmian. Tydzień temu <clears throat> wszystkie 5 systemów dawały sygnał bez pozycji i taki stan utrzymuje się ciągle w tej chwili. Ale może zobaczmy sobie, jak to wygląda na wykresie względem Ethereum. Jak widać, Ethereum ostatnio zaczyna zachowywać się mimo wszystko nieco lepiej niż Bitcoin. Widać to także po tej sile względnej. Ona nam tutaj dalej opada, opada. Natomiast gdyby sobie narysować trend tutaj spadkowy, to z tego trendu chcę wyjść. Póki co bokiem. Jakiejś może sile Ethereum do Bitcoina ja bym dopiero mówił po pokonaniu tutaj tego poziomu 0,06. Troszkę jeszcze brakuje. Natomiast jakby nie było, Ethereum Zaczyna się lekko stawiać <laughs> Bitcoinowi. No i dobrze. Generalnie jednak zarówno czy to dla Bitcoina, czy to dla portfelika składającego się po połowie z Bitcoina i Ethereum, moja pozycja i moje nastawienie to jest po prostu brak pozycji i czekanie na dalszy rozwój sytuacji. Może po niedzielnych wyborach, po tych wynikach we Francji coś się więcej okaże. No i kolej, ostatnia właściwie już sprawa, czyli dolar jen. On tutaj nam ładnie ciągle rośnie i tutaj też bez żadnych zmian. Dwa systemiki, obydwa open long. Aczkolwiek, no, <clears throat> ja tutaj jednak obawiałbym się jakiejś interwencji Banku Japonii. No, może być nieciekawie. Natomiast póki co obowiązuje u mnie, oczywiście to są moje analizy, sygnał long i korzystanie z carry tradingu, tutaj w czystej, bardzo prostej postaci, czyli pod postacią dodatnich punktów swapowych. Zobaczmy może jeszcze w takim razie na dolara, ponieważ jego umacnianie się sprzyja oczywiście tej parze walutowej. Jak widać, dolar no, trzyma się mocno, tak. Mówiłem ostatnio, że taki proces odwracania tutaj tego trendu na nową falę wzrostową jakby trwa. No i zobaczymy, może coś z tego wyniknie. Aczkolwiek takie umacnianie się dolara nie jest korzystne <laughs> generalnie dla rynków akcji czy bitcoina. <clears throat> No zobaczymy. Natomiast obligacje, oczywiście no, wzrost obligacji, a więc spadek rentowności w Stanach jest niekorzystny dla pary dolar-jen, ale tutaj jak widzimy, ta fala zwyżki obligacji nam się zastopowała i lekko właściwie idziemy na dół. W piątek mieliśmy spadkową sesję. Dane o inflacji nie były złe, one były zgodne z oczekiwaniami, bodajże 2,6 miało być, jest 2,6. Natomiast mimo wszystko mamy spadki na obligacjach, a więc leciutki wzrościk rentowności w dolarze. I wzrost dolara, czy oczywiście służy parze dolar-jen. Natomiast te spadki mogą wynikać, najprawdopodobniej wynikają właśnie z obaw co do wyników wyborów we Francji. Natomiast po niedzieli zobaczymy.
I tym razem <clears throat> a zobaczmy jeszcze może, wracając do rynku akcji oczywiście, S&P 500 i Total Put Call Ratio. Dla S&P 500 on tutaj generalnie spada. Ostatnio nieco odbił, natomiast jest to mały ruch. Generalnie wskaźnik Total Put Call Ratio potwierdza nam obecnie trwający trend wzrostowy na rynku akcji. I zobaczmy w takim razie, czy ciągle Nasdaq 100 dominuje nam S&P 500, czy ciągnie tą lokomotywę. Tutaj mamy wykres siły względnej, a więc mimo pewnych perturbacji, także ostatnio ciągle Nasdaq 100 wiedzie, jest przewodnikiem stada na rynku akcji. A więc tutaj żadnych zmian nie ma. A nasze tuzy jak się trzymią, WIG20, no jakoś się trzymie, generalnie WIG, no trzymie się. Oczywiście mam na myśli ostatni rok, dwa. <laughs> SWIG 80, no tutaj siła względna nieco słabsza, natomiast jak widzimy, sam trend na SWIG-u jest <clears throat> pozytywny póki co i właściwie SWIG 80 od dłuższego czasu już trzyma się względem <laughs> S&P 500 całkiem nieźle, choć właśnie ostatnio nieco kuleje. Siła względna. mWIG 40, no całkiem dobrze. Oczywiście mam na myśli też ostatnie 2 lata. Póki co ciągle ta hossa na GPW trwa i jest nadzieja na kontynuację zwyżek. Zobaczmy może Eurostoxx 50 względem S&P 500. Oczywiście dzida w dół na sile względnej. No, z powodu tych spadków, podczas gdy w Stanach mamy zwyżkę. Obawy o Francję. No i zobaczmy może jeszcze Hang Seng 45, generalnie Chiny. No fatalnie. Tutaj z tego ten wzrost topnieje w oczach. Tragedii nie ma, natomiast nie widzę powodu, by tam się pchać na ten rynek. Podkreślam oczywiście, to nie jest żadna porada inwestycyjna, to tylko moje sposoby analizy i tego, co z nich wynika. Zapraszam wszystkich, zachęcam wszystkich do własnych poszukiwań.
bo tylko dzięki nim możemy nabrać <clears throat> jakichś przekonań co do tego, z czym mamy do czynienia na rynku i zawierać transakcje zgodnie z nimi, bez oglądania się na inne mądre głowy, czy mniej <laughs> mądre głowy. Tak. A więc poczekajmy do wyborów w niedzielę, do wyników i zobaczymy, jak rynek, zwłaszcza akcji, bo głównie ten rynek mnie najbardziej interesuje, jakież też będą te wyniki i jakaż też będzie reakcja na te wyniki. I tym stwierdzeniem kończę to wideo. Przepraszam, <coughs> ja ciągle mam tą grypę. Niemożliwe już chyba drugi tydzień. Ach, tu upał, a tutaj taka grypa. O. To by było tyle. Pozdrawiam i do usłyszenia.